No witam wszystkich. Chcę Wam realnie pokazać, ile taki klimatyzator LG pobiera prądu, bo oczywiście dla niedowiarków i dla tych, którzy nie są zwolennikami takich instalacji, to twierdzą, że rachunek za prąd będzie 3-4 razy większy niż jest. To jest model taki. Oczywiście sam to montowałem. Nie montował mi tego żaden fachowiec, ponieważ ostatnio jak fachowiec montował, to zrobił tak, że po jednym sezonie gaz cały uciekł. Więc teraz zamontowałem sobie sam. I tutaj macie pół kilowata energii elektrycznej podczas pracy sprężarki. Sprężarka oczywiście jak się rozpędzała, no to brała 1 kW, ale teraz już chodzi na wolnych obrotach i zużywa pół kilowata energii elektrycznej. Oczywiście chcę Wam powiedzieć, na co zwrócić uwagę, jak fachowcy będą montować taki klimatyzator, bo oni wiedzą, jak to zrobić, żeby po roku czy po dwóch przyjść i dobić czynnik chłodniczy. Macie tutaj te zawory. Ja te zawory wszystkie wkręciłem na specjalną farbę do klimatyzacji i one są uszczelniane. A gaz uciekał tym korkiem tutaj. Po prostu. Także cieszyłem się klimatyzacją tylko rok, a potem stwierdził, że gaz nie jest na gwarancji, za dobicie czynnika i tak wziął pieniądze. Także pozdrawiam tych wszystkich fachowców. Temperatura na parowniku jest 50 stopni w środku. Jeżeli chodzi o wydmuch powietrza. Także to wszystko jest chyba ok. A jeszcze Wam pokażę, bo można tutaj funkcję sobie sprawdzić, ile ona bierze prądu. Więc jak wciśniemy na pilocie, przytrzymamy 3 sekundy, 0,4 kW, czyli około 400 W pobiar energii elektrycznej. Czyli generalnie 4 razy mniej niż boiler elektryczny. Także tu macie tak, w tej chwili no 500 W, no to różnica tam jest niewielka w tym, co jest na tym ręcznym liczniku niż tutaj na tym mierniku elektronicznym. No, można powiedzieć pół kilowata wam zużyje energii elektrycznej.
Jest chodzi, a jeżeli chodzi o robienie próżni, to próżnię możecie sobie zrobić przy pomocy zwykłego agregata od lodówki elektrycznej. Uzyskałem 1 bar, ale powiem Wam, że ten, który przyszedł do mnie i zakładał im tą pierwszą klimatyzację, no to oczywiście on nawet próżni nie robił. Metodą wypychania ciśnieniowego. Odkręcił jeden zawór, drugi zawór. Nacisnął zawór ten serwisowy. Ten wentylak wypuścił powietrze, zamknął i klimatyzacja działała. Tylko tak jak mówię, cały gaz uciekł tędy. I oczywiście on nie widział winy. Ale to tak w kwestii tylko formalnej. Także klimatyzacja LG mogę śmiało polecić, bo jest cicha i dobrze grzeje. No, przy chłodzeniu weźmie mniej energii elektrycznej niż przy grzaniu, ale to tam różnice są niewielkie. Także rachunek za prąd na pewno nie wzrośnie 4-5 razy. To jest bzdura kompletna. A ciepło w domu będzie.